Czy interesujesz się modą?
No, umiarkowanie powiedzmy, no. Staram się dobrze wyglądać.
I starasz się śledzić to, co jest teraz modne?
Szczerze mówiąc niekoniecznie, no, po prostu ubieram to, co dobrze na mnie leży i wygląda. No.
Ktoś ci podpowiada, co dobrze wygląda, czy sam?
Znaczy raczej sam, raczej sam, a zwykle mogę zawsze mieć wsparcie w dziewczynie.
Aha. Planujesz jej coś kupić? Ty też jej czasem pomagasz z jej stylem?
E, tak, pomagam z jej stylem, ale nie kupuję, ponieważ jak to różnie z ubraniami bywa, zwykle trzeba przymierzyć, a jeżeli coś kupię i ona to będzie mierzyć, to nie będzie niespodzianką.
No dobra, ale są torebki, są dodatki, wszelkiego, wszelkiego rodzaju biżuteria, to też nie?
E, tak, tak, nie, tak, to kupuję tego typu rzeczy, które, że tak powiem, są pewne. No.
E, a gdzie kupujesz najczęściej? To są sklepy sieciowe, może przez internet?
Znaczy sieciowe i przez internet głównie.
Jakieś adresy fajne?
Niekoniecznie. Allegro. <laughs>
Allegro, okej.
Albo ewentualnie jakieś tam sklepy właśnie z tych sieciówek, tylko że w internecie.
A co masz dzisiaj na sobie? Jakie to są marki?
Jezu, co ja dzisiaj mam na sobie? Buty są z Caterpillara, sweter jest z Big Stara, spod, spodnie z Pull and Beara, czapka z Lewisa i kurtka z Big Stara.
I torba?
A torba to szczerze powiem, niekoniecznie wiem, bo siostra z zagranicy mi przywiozła.